Accountability w służbie właśnie chociażby interim managementu. Te firmy często, które gdzieś tam się wywodzą z lat 90. w Polsce, za granicą mają często dłuższą historię, że są zbudowane na mechanizmach tradycyjnych. W takim tradycyjnym ujęciu zarządzania, czyli jest właściciel, który od małego, nie sam będąc małym, ale firma, kiedy była mała, kształtował ją organicznie i to jest taka mechanika, w której ty byłeś w każdym szczególe, w każdym detale, to ty tę śrubkę przykręcałeś lub tego klienta zdobywałeś. Ty wiesz, jak to wszystko hula od 20, 30, 40 lat. I teraz trudno jest tam pewną władzę oddawać. Trudno jest rezygnować z jakiejś kontroli, która doprowadziła cię do tych sukcesów. Szukasz tych metod, jak tym firmom z tą mechaniką tradycyjną pomóc, żeby dokonał się jakaś zmiana na poziomie też mindsetu osób zarządzających.